Cześć, z tej strony Maciej Pokarowski z kadry szkoleniowej Kar-Group. Witam Cię serdecznie w kolejnym materiale, w którym pokażę Ci, jak za pomocą diety można unormować glikemię. Przedstawię to w kilku najważniejszych punktach po to, żeby łatwiej było przyswoić tą prostą i praktyczną wiedzę. Po pierwsze, należy zacząć od swojego nastawienia. W internecie, w reklamach możemy znaleźć naprawdę różne informacje na temat diet, natomiast zachęcam do tego, żeby zachować zdrowy rozsądek. Przede wszystkim dieta zawsze powinna być dostosowana do Ciebie, a nie Ty do diety. Dlatego jak zobaczysz różnego rodzaju reklamy restrykcyjnych diet typu keto, to pamiętaj, że nie będzie to rozwiązanie racjonalne. Nie musisz robić tego zbyt drastycznie. Bardzo często są negatywne opinie na temat węglowodanów w kontekście tego, jak mogą one wpływać na glikemię. Prawda jest natomiast zdecydowanie łatwiejsza i prosta i wcale nie musisz całkowicie z węglowodanów rezygnować. Oczywiście warto stosować model diety niskowęglowodanowej, tak zwany low carb, czyli ograniczyć pewną dozę węglowodanów. Natomiast znacznie istotniejsze będzie to, żeby wybierać jakościowo dobre węglowodany, a nie to, żeby węglowodanów nie było w ogóle. Zacznijmy więc od punktu drugiego, czyli wiesz już, że nie powinieneś zbyt drastycznie podchodzić do tematu, natomiast punkt drugi odnosi się do tego, żeby dobrze komponować Twoje posiłki. Chodzi tutaj o to, że jeśli Twój posiłek będzie składał się tylko z węglowodanów, to faktycznie możesz mieć problem, ponieważ wtedy może gwałtownie dochodzić do podwyższenia poziomu cukru we krwi i drastycznego spadku, ponieważ insulina zostanie bardzo mocno i gwałtownie wyrzucona w celu zmniejszenia poziomu glikemii. No i wtedy może dochodzić też do bardzo dużych wahań glikemii, co automatycznie wpływa znacząco na Twoje samopoczucie, a potem też na zdrowie. W tym wypadku należy zwrócić uwagę, żeby dodawać źródło białka i tłuszczu do posiłku. Na przykład, jeśli sięgniesz tylko i wyłącznie po banana, to nie będzie to dobry wybór, ponieważ mamy tam tylko i wyłącznie węglowodany. Natomiast jeśli skomponujesz ten posiłek tak, że dodamy do tego chociażby skyra czy serek wiejski, który jest źródłem białka i do tego mamy dobrej jakości tłuszcze, jak na przykład orzechy, to okazuje się, że białko i tłuszcz dodany do tego posiłku będzie bardzo dobrze wpływał na jego odpowiedź glikemiczną i to ma bardzo duże znaczenie. Oczywiście należy to wszystko dostosować pod kątem odpowiedniej kaloryczności diety, natomiast to komponowanie posiłków jest bardzo istotne. W praktyce najlepiej jeść maksymalnie jedną porcję, jedną sztukę owocu i nie przesadzać z ilością owoców w posiłku, a jeśli już się pojawia, pamiętać o dodatku białka i tłuszczu. Jest to bardzo ważna zasada. Zasada kolejna, czyli punkt numer trzeci, będzie odnosił się do tego, Czego unikać, jeśli chodzi o kwestię owoców? Mianowicie należy unikać suszonych owoców i owoców przejrzałych, które są po prostu zbyt dojrzałe. W tym wypadku będziemy mieli jeszcze większą zawartość cukrów, co nie będzie optymalnym rozwiązaniem. Natomiast z drugiej strony pamiętaj, że nie chodzi o to, żeby owoce całkowicie wyeliminować, ponieważ, żeby dobrze Ci to pokazać, zielony banan będzie dla przykładu źródłem skrobi opornej, która bardzo dobrze działa, jeśli chodzi o kwestię normowania glikemii. Natomiast oczywiście banan, który ma już takie ciemniejsze plamki, jest bananem, który zawiera większą ilość cukrów prostych i będzie bardziej intensywnie wtórował odpowiedź glikemiczną i rozsądnym wyborem po prostu nie będzie. Natomiast nie oznacza to, że bananów na przykład przy insulinooporności nie możesz jeść w ogóle. Jeśli posiłek dobrze zbilansujesz, to będzie w porządku. Jako punkt numer 4 należy zwrócić uwagę na to, że warzywa powinny się pojawiać jak najbardziej w menu, natomiast w opcji na pewno nie gotowanej. W tym wypadku warto przede wszystkim dodawać te warzywa do diety w formie surówek, w formie surowej. Jeśli oczywiście czasami pojawia się chociażby gotowana marchewka, która, zaznaczam, wcale nie ma wysokiego indeksu glikemicznego, bo ten indeks jest niski, to oczywiście nic złego się nie stanie, szczególnie że zazwyczaj taką gotowaną marchewkę dodajemy z jakimś źródłem tłuszczu, a też pamiętajmy, że dodając do dania obiadowego zawsze mamy zazwyczaj też źródło białka. Natomiast finalnie najlepiej będzie dla Ciebie, żeby wybierać warzywa i owoce w formie surowej. Do owoców odnosi się to również w kontekście tego, że soki nie będą najlepszym rozwiązaniem, czy też ogólnie forma płynna będzie powodowała większy wzrost glikemii poposiłkowej i potencjalny spadek, ponieważ już w pewnym stopniu to danie zostało rozdrobnione, więc w tym wypadku krócej zalega w żołądku i to też może mieć wpływ na glikemię. Pamiętaj natomiast, że nie chodzi o to, żeby całkowicie z owoców czy warzyw rezygnować, ale rozsądnie wplanować je do diety. Zwróć też uwagę, żeby makarony gotować al dente. No i mówię tutaj ogólnie o gotowaniu, czyli gotujemy bardziej tak na sprężysto, nie rozgotowujemy potraw, ponieważ to ma również wpływ na glikemię. Kolejny punkt, na który należy zwrócić uwagę, punkt, który stanowi pewną zaradczość, czy pewien sposób na to, jak ta glikemia już drastycznie spada, ponieważ możesz doświadczać właśnie tych skoków glikemii, to ważna zasada 15-15. Polega ona na tym, że będziesz spożywał 15 gram węglowodanów, co możesz znaleźć chociażby w puszce coli, w soku, landrynkach, żelach, które są przeznaczone dla osób, które mają problemy z glikemią, żelach z glukozą, I te 15 gram węglowodanów powinno w przeciągu 15 minut unormować Twoją glikemię, czyli mówimy o sytuacji hipoglikemii, kiedy doświadczasz drastycznego spadku poziomu cukru we krwi i ten cukier, kolokwialnie mówiąc, musisz sobie podnieść. Pamiętaj, że najlepiej robić to za pomocą tych wspomnianych produktów, a nie za pomocą chociażby słodyczy czy batonów, ponieważ tam jest też źródło tłuszczu, a nam zależy na cukrach prostych, łatwo dostępnych, które bardzo szybko ten poziom cukru mogą podnosić. Natomiast oczywiście my tego nie chcemy i w kolejnym punkcie chcę Ci powiedzieć o tym, co jest najbardziej fundamentalną zasadą, jeśli chodzi o kontrolę glikemii. Jest to regularność i ilość posiłków. Jeśli będziesz stosował takie modele diety, gdzie nie dbasz totalnie o godziny posiłków, stosujesz na przykład okna żywieniowe, gdzie odstęp między jednym a drugim posiłkiem wynosi chociażby kilkanaście godzin, to niestety nie będzie to optymalne. Nie mówię o tym, żeby koniecznie celować 5 posiłków dziennie, ale jedz chociażby te 3-4 posiłki w równych odstępach czasowych. Jeśli dobrze skomponujesz posiłki i jeśli będzie zawsze dodatek białka i tłuszczu w każdym z nich i będą dobre jakościowo węglowodany i będą te posiłki regularne, to w ten sposób najlepiej zadbasz o glikemię. Jest to absolutny fundament. Pamiętaj też jako punkt ostatni, że możesz korzystać oczywiście ze słodzików. Słodziki nie mają negatywnego wpływu na glikemię, mają mało kalorii albo nie mają ich w ogóle i będą bardzo dobrym rozwiązaniem i mam tu na myśli chociażby erytrol czy ksylitol. I bardzo dobrym rozwiązaniem jest wybieranie po prostu produktów, które nie zawierają cukru, ale mają dodatek właśnie tych słodzików bezpiecznych dla osób, które cierpią chociażby na cukrzycę. To były najważniejsze zasady, które służą unormowaniu glikemii. Mam nadzieję, że materiał Ci się spodobał. Zapraszam oczywiście do innych materiałów i szkoleń Kar-Group dotyczące żywienia i dietetyki, które z przyjemnością dla Ciebie poprowadzę. Pozdrawiam Cię serdecznie, widzimy się w kolejnych materiałach.